Cześć, witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Tutaj Kamila. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam menedżer I D, który pozwoli nam na posegregowanie okien, drzwi, a także innych elementów na różne kategorie za pomocą tych znaczników I D i zazwyczaj ułatwia nam to wówczas pracę z zestawieniami. Jak wejść w menadżer I D? Wchodzimy w dokument, dodatki do zestawień, menadżer I D elementów. Tutaj pojawia nam się taka lista, w której akurat już mamy wybrane okno i je chcemy zostawić. Na pewno chcielibyśmy, żeby te okna były segregowane po szerokości, która jest różna w tym projekcie, a także po wysokości tych okien. Wysokości wszędzie są takie same, ale dodajmy je do naszej listy. Następnie klikamy format tutaj w zakładce I D i ustawiamy sobie ten format, który ma być w tych kółeczkach, tych odnośnikach od okien. Liczba liter to jeden, tekst, a tu wpisujemy duże O, ponieważ chcemy, żeby to było określenie dla naszego okna. Następnie wybieramy tutaj z listy rozwijanej licznik, który już tu jest wpisany, liczba jeden i A. Ostatnia cyfra to również będzie licznik, ale chcemy tutaj zmienić ją, żeby liczba była jakby rosnąca od zero, jeden, zero, dwa, zero, trzy i tak dalej. I tak wygląda nasz ten pierwszy zestaw. Jeszcze zobaczmy sobie, jak to wygląda. One będą tak segregowane, te nasze okna, po szerokościach. I klikamy OK. I jak widzimy, okna z tymi samymi wymiarami mają te same cyferki. Dwa, tutaj trójkę. Te same, które się powtarzają, mają te same cyfry. I to jest bardzo dobrze. Tutaj widzimy, że te dwa okna jednak się od siebie różnią, ponieważ mają różną otwieralność okna. To okno jest lewostronne, otwiera się na lewo, a to jest prawo. Sprawdźmy sobie, jak zadziała nasz menadżer, jeżeli damy mu kolejną regułę otwieralności tych okien. Wchodzimy w dokument, w Wpisy za, w dodatki do zestawień i w menadżer I D elementów. Aby tutaj dodać tą regułę, musimy znaleźć sobie orientację otwarcia. Dodajemy. I dzięki temu, że w tym formacie I D mamy jeszcze tą kategorię, a także tą, myślę, że to nam w zupełności wystarczy. Jeszcze mogę tutaj dodać, że możemy zapamiętać ten zestaw i podpisać go na przykład jako nowe I D. OK. Dzięki temu później możemy użyć to zestawienie od razu i nie trzeba będzie od nowa ustawiać tych wszystkich formatów ani dodawać tych reguł. Jeszcze zobaczmy, jak to będzie nam się segregować dalej po cyferkach. Myślę, że jest OK. I zobaczmy, że już te okna są od siebie jakby, że, że się różnią. Od razu nasze I D tych okien mówi nam o tym, że te okna się czymś różnią. Nie są takie same, mimo że mają tą samą szerokość i wysokość, ale mają różne linie otwarcia. Możemy tak robić z różnymi elementami, również z drzwiami, ale myślę, że już na pewno sobie poradzicie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następny wtorek.